Innowacje laboratoriów Vademecum. Przełom w higienie jamy ustnej. Po raz pierwszy połączyliśmy skuteczną pastę do zębów Vademecum z wyjątkowo odświeżającym płynem do płukania ust, tworząc unikalną kombinację. Vademecum dwa w jednym dla zdrowych zębów i stuprocentowej świeżości. Czyści przestrzenie międzyzębowe, wzmacnia szkliwo i daje Ci pełną ochronę. Mocne, zdrowe zęby i wyjątkowo świeży oddech. Vademecum dwa w jednym. Unikalne połączenie pasty do zębów i płynu do płukania ust.
Один złoty internet. Dwa złoty z telefonem. I вот так шесть месяцев.
Zadzwoń osiemset jeden osiemset dwa osiemset trzy. Netia. Wolność wyboru.
When the twilight sings, it's washed away.
Spójrz na fotografię z nowej, panoramicznej perspektywy.
Open up your eyes, believe the dream.
Piękne i wyraźne zdjęcia, nawet o zmierzchu.
But feeling something's just not real. We are drifting through the stars, floating here to Mars. Believe.
Aparaty CyberShot z wyjątkową funkcją panoramy w pionie i poziomie. Sony.
Wyraź siebie z nową Wilkinson Quattro Titanium Precision. Cztery pokryte tytanem ostrza, piąte dodatkowe oraz wbudowany trymer ułatwią Ci kreowanie wizerunku. Tylko w świątecznym zestawie nowa Quattro Titanium Precision. Wilkinson.
Gdy nagły atak duszącego kaszlu znów pokrzyżował ci plany, zastosuj Sinecod szybko! Sinecod po pierwsze szybko się wchłania, a po drugie rozszerza oskrzela i eliminuje duszący kaszel. Sinecod. Uwolnij się od ataku duszącego kaszlu. Szybko! Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki. Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dezodorant Fa Men Extreme Cool. dwudziestoczterogodzinna ochrona i uczucie przyjemnego, arktycznego chłodu. Nowość. Dezodorant i żel pod prysznic Fa Men Extreme Cool. Fa. Poczuj przyjemną świeżość.